Historia energii atomowej rozpoczęła się pod koniec XIX wieku od odkrycia promieniotwórczości przez Henry'ego Becquerela i badań Marii Skłodowskiej-Curie. Na początku XX wieku Albert Einstein wskazał na możliwość uzyskania energii z masy dzięki równaniu E równa się mc kwadrat. Przełomem było odkrycie zjawiska rozszczepienia jądra uranu w roku 1938 przez Hahna i Strassmanna. Podczas II wojny światowej energia jądrowa została wykorzystana do projektu Manhattan, czego wynikiem było niestety zrzucenie bomb na Hiroshimę i Nagasaki w roku 1945. Pierwsza elektrownia jądrowa powstała w Związku Radzieckim w roku 1954. Lata 60. i 70. były okresem szybkiego rozwoju energetyki jądrowej, przerwanego dopiero przez awarię w Three Mile Island w roku 1979 oraz katastrofę w Czarnobylu w roku 1986, która zahamowała rozwój tej technologii. W latach 90. powróciło zainteresowanie energią jądrową dzięki bezpieczniejszym reaktorom trzeciej generacji. W 2011 roku katastrofa w Fukushimie spowodowała, że niektóre kraje, takie jak Niemcy, wycofały się z energetyki jądrowej, ale inne, takie jak np. Chiny czy Indie, nadal ją rozwijają. Obecnie trwają prace nad reaktorami czwartej generacji, które mają zapewnić wyższą efektywność oraz bezpieczeństwo. Elektrownia jądrowa działa na zasadzie wykorzystania energii wydzielanej podczas procesu rozszczepienia jąder atomowych ciężkich pierwiastków, takich jak uran-235 czy pluton-239. Sam proces wytwarzania energii można podzielić na kilka etapów. Pierwszym etapem jest reakcja rozszczepienia jądrowego. W reaktorze jądrowym zachodzi reakcja rozszczepienia jąder atomów, podczas której ciężkie jądro, np. uran-235, pochłania neutron i dzieli się na mniejsze jądra, uwalniając przy tym dużą ilość energii w postaci ciepła oraz dodatkowe neutrony. Te neutrony mogą wywołać dalsze rozszczepienia, co prowadzi do reakcji łańcuchowej. Proces ten jest kontrolowany za pomocą prętów kontrolnych wykonanych z materiałów pochłaniających neutrony, np. boru czy kadmu. Drugim etapem jest wytwarzanie ciepła. Energia cieplna uwalniana w procesie rozszczepienia ogrzewa wodę w reaktorze jądrowym. W zależności od typu elektrowni woda może być używana bezpośrednio w obiegu pierwotnym lub przekazywać ciepło do obiegu wtórnego poprzez wymiennik ciepła. Kolejnym etapem jest produkcja pary wodnej. Gorąca woda lub właśnie para wodna, w zależności od systemu, jest wykorzystywana do napędzania turbin parowych. W turbinach energia cieplna pary zostaje przekształcona w energię mechaniczną. Następnie zachodzi proces generowania energii elektrycznej. Turbiny są połączone z generatorami, które przekształcają energię mechaniczną w elektryczną za pomocą indukcji elektromagnetycznej. Następnie zachodzi proces chłodzenia i powrotu wody. Po przejściu przez turbiny para wodna jest schładzana w skraplaczach, gdzie zamienia się z powrotem w wodę.
Schłodzona woda wraca do obiegu lub jest odprowadzana, a ciepło odpadowe jest często oddawane do atmosfery przy użyciu wież chłodniczych. Elektrownie atomowe wyposażone są również w systemy bezpieczeństwa. Do takich systemów należą m.in. pręty kontrolne do regulacji reakcji łańcuchowej, systemy chłodzenia awaryjnego oraz osłona reaktora chroniąca przed wydostaniem się promieniowania na zewnątrz. Teraz pokrótce omówimy poszczególne reaktory oraz sposób ich działania. W celu lepszego zobrazowania w tle będą wyświetlane schematy budowy poszczególnych typów reaktorów. Reaktory ciśnieniowe wodne PWR i WWIR. Na początku pokrótce wspomnę, czym jest moderator, gdyż w tym filmie pojęcie to będzie się przewijało. Mianowicie moderator w fizyce to substancja służąca do zmniejszenia energii kinetycznej, w tym przypadku prędkości neutronów, aż do osiągnięcia przez nie stanu tzw. neutronów termicznych. Powolne neutrony znacznie wydajniej powodują rozszczepianie jąder atomowych w materiale paliwa jądrowego. Reaktory PWR i WWIR używają wody pod wysokim ciśnieniem jako chłodziwa, moderatora i reflektora. Zapobiega to wrzeniu wody w rdzeniu. Sam rdzeń wymaga paliwa lekko wzbogaconego do 3-4% czystości uranu 235. Dla porównania w reaktorach okrętów jądrowych uran wzbogaca się do poziomu około od 50 do 90% czystości, natomiast uran wzbogacony do poziomu powyżej 85% określa się jako uran bojowy mogący potencjalnie posłużyć do budowy broni jądrowej, ale to tak na marginesie. Obieg pierwotny obejmuje zbiornik reaktora, wytwórnicę pary, pompę i stabilizator ciśnienia, natomiast obieg wtórny napędza turbinę. Para powstaje w wymienniku ciepła z wody obiegu wtórnego. Woda w obiegu pierwotnym musi być pod wysokim ciśnieniem, aby uniknąć wrzenia i przegrzania paliwa. Zaletą tego typu reaktora jest prosta konstrukcja rdzenia oraz wysoka stabilność pracy. Wadą natomiast to, że wymaga on wzbogaconego uranu jako paliwa oraz wysokiego ciśnienia w obiegu pierwotnym. Reaktory wodne wrzące BWR. Reaktory wodne wrzące pracują w układzie jednobiegowym. Woda wrze bezpośrednio w rdzeniu, a powstała para napędza turbinę. Jednobiegowy układ prowadzi do zanieczyszczenia wody oraz innych elementów promieniowaniem, co wymaga dodatkowych zabezpieczeń. Zaletą tego typu reaktora jest brak wymiennika ciepła oraz prostsza konstrukcja niż w przypadku PWR. Natomiast wadą jest ryzyko przedostania się substancji radioaktywnych do turbiny. Wymaga ona również wzbogaconego paliwa. Reaktory ciśnieniowe na ciężką wodę HWR, a w nich PHWR, CANDU, SGHWR. Na początku warto powiedzieć, czym jest ciężka woda.
Jest to woda, w której tlenek deuteru zastępuje zwykły wodór. W praktyce ciężka woda nie różni się na pierwszy rzut oka od zwykłej wody. Podstawowe właściwości ciężkiej wody to o kilka stopni wyższa temperatura wszystkich przemian fazowych, np. parowania, krystalizacji czy topnienia, większa gęstość, a także nieco inne przewodnictwo elektryczne i pojemność cieplna. Reaktory moderowane ciężką wodą HWR wykorzystują ciężką wodę jako moderator i chłodziwo, co umożliwia stosowanie uranu naturalnego jako paliwa. Choć eliminują one potrzebę wzbogacania uranu, koszty ciężkiej wody oraz duże rozmiary rdzeni zwiększają wydatki operacyjne. Rdzenie tych reaktorów są kilkukrotnie większe niż w reaktorach lekkowodnych, a stosunek moderatora do paliwa wynosi 5 do 8 razy więcej. Chłodzenie paliwa odbywa się w kanałach ciśnieniowych oddzielonych od moderującej ciężkiej wody warstwą gazowej izolacji termicznej. Zaletą tego typu reaktora jest możliwość pracy na naturalnym uranie, co zmniejsza koszta paliwa. Wadą natomiast wysoki koszt produkcji i utrzymania ciężkiej wody. Reaktory gazowo-grafitowe GCR. Reaktory gazowo-grafitowe charakteryzują się prostą budową i wysoką niezawodnością. Wykorzystują grafit jako moderator neutronów i gaz, najczęściej dwutlenek węgla jako chłodziwo. Starsze wersje z paliwem z naturalnego uranu w koszulkach magnezowych, nazywane też magnokoks, były ograniczone pod względem temperatury pracy przez wytrzymałość materiałów. Zaletą tego typu reaktorów jest możliwość pracy w wysokiej temperaturze, co zwiększa sprawność. Wadą natomiast skomplikowany system chłodzenia gazowego oraz ryzyko możliwej korozji. Reaktory prędkie powielające FBR. Reaktory prędkie w przeciwieństwie do termicznych wywołują większość rozszczepień za pomocą neutronów prędkich o energiach rzędu 1 elektronowolta. Rolę chłodziwa pełni ciekły metal, np. sód, natomiast moderatora tego typu reaktory nie posiadają. Neutrony prędkie powodują reakcję rozszczepienia, a dodatkowo powielają paliwo, przekształcając izotopy niewykorzystane w konwencjonalnych reakcjach, np. uran-238, w paliwo jądrowe. Zaletą jest bardzo efektywne wykorzystanie paliwa, a także możliwość powielenia paliwa jądrowego. Wadą natomiast jest złożona konstrukcja oraz trudności związane z użyciem ciekłego metalu jako chłodziwa. W tym miejscu na prezentacji wyświetlę tabelkę, gdzie porównane są wszystkie typy reaktorów. Osoby zainteresowane mogą zrobić pauzę i doczytać. A teraz przejdziemy do porównania elektrowni atomowej i węglowej w kluczowych aspektach. Źródła energii. Elektrownia atomowa używa paliwa jądrowego, najczęściej uranu lub plutonu. Proces rozszczepienia jądra atomu uwalnia ogromne ilości energii. Elektrownia węglowa natomiast spala węgiel, aby podgrzać wodę i wytworzyć parę, która następnie napędza turbiny.
Jeśli chodzi o emisję i wpływ na środowisko, elektrownia atomowa praktycznie nie emituje dwutlenku węgla oraz innych gazów cieplarnianych. Problem natomiast stanowi składowanie odpadów radioaktywnych. Elektrownia węglowa nie ma natomiast ze składowaniem odpadów problemu, jednak emituje znacznie większe ilości CO2, jak i innych gazów cieplarnianych. Wydajność tych dwóch rodzajów elektrowni również się różni. Dla przykładu 1 kg uranu dostarcza energię równoważną dla spalenia tysięcy ton węgla. Różnią się również koszta. Budowa elektrowni atomowej jest droga, jednak koszty eksploatacji są już relatywnie niskie. Powstają jednak koszty dodatkowe związane głównie ze składowaniem odpadów radioaktywnych. W przypadku elektrowni węglowych koszty budowy są niskie ze względu na prostą technologię, jednak koszty eksploatacji są już znacznie wyższe niż w przypadku elektrowni jądrowej. Powstają także koszty dodatkowe związane z emisją zanieczyszczeń i ich redukcją. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo i ryzyko związane z elektrownią atomową, wypadki zdarzają się bardzo rzadko, jednak jeśli już do takiego dojdzie, skutki mogą być tragiczne i długotrwałe. W przypadku elektrowni węglowych potencjalny wypadek byłby dużo łagodniejszy w skutkach, jednak w dłuższej perspektywie wpływ na zdrowie ludności mieszkającej w pobliżu elektrowni węglowej może być bardzo negatywny. Katastrofy w elektrowniach atomowych należą do najpoważniejszych wypadków technologicznych, głównie ze względu na długoterminowe skutki dla zdrowia, środowiska i gospodarki. Poniżej opisane są najważniejsze katastrofy oraz ich przyczyny. Czarnobyl, Ukraina 1986. Przyczyną katastrofy był reaktor, który miał poważne wady konstrukcyjne, w tym niestabilność przy niskiej mocy i brak odpowiedniej obudowy bezpieczeństwa. Zawiódł również czynnik ludzki, mianowicie podczas testu awaryjnego operatorzy wyłączyli systemy bezpieczeństwa, ignorując procedury. Finalnie test doprowadził do gwałtownego wzrostu mocy, co spowodowało eksplozję wodoru i tym samym wybuch reaktora. Jeśli chodzi o skutki, 31 ofiar bezpośrednich, tysiące przypadków chorób popromiennych i nowotworów w dłuższej perspektywie czasowej, a także ogromne skażenie radioaktywne w Europie Wschodniej i Środkowej. Fukushima, Japonia 2011. Przyczyną było trzęsienie ziemi o magnitudzie 9 w skali Richtera i następujące po nim tsunami o wysokości ponad 14 metrów. Zniszczyły one system chłodzenia reaktora. Sama elektrownia również nie była odpowiednio przygotowana na tak duże tsunami, a systemy awaryjne znajdowały się w miejscach podatnych na zalanie. Jeśli chodzi o skutki, brak bezpośrednich ofiar wypadku jądrowego, natomiast ewakuowano ponad 160 tysięcy osób. Doszło także do poważnego skażenia radioaktywnego środowiska, a sama akcja oczyszczania oraz wypłata odszkodowań kosztowały miliardy dolarów.
Three Mile Island, USA 1979. Przyczyną była awaria zaworu ciśnieniowego, która spowodowała wyciek chłodziwa. Operatorzy w porę nie zrozumieli wskaźników i wyłączyli automatyczny system chłodzenia, pogarszając sytuację. W wyniku jej doszło do stopienia części reaktora. Jeśli chodzi o skutki, w wyniku wypadku nikt nie zginął, a środowisko zostało minimalnie zanieczyszczone. Incydent ten wywołał natomiast strach przed energią jądrową i spadek inwestycji w tego rodzaju źródła energii. Windscale Fire, Wielka Brytania 1957. Jeśli chodzi o przyczynę, reaktor chłodzony powietrzem był narażony na ryzyko przegrzania. Podczas prób wyżarzania reaktora doszło do zapłonu grafitu, na co elektrownia nie była przygotowana. Wypadek ten spowodował uwolnienie dużej ilości izotopów radioaktywnych, m.in. jodu 131 do atmosfery, co miało bardzo negatywne skutki dla lokalnej ludności. Majak, Związek Radziecki 1957. Choć awaria Majaka nie była wypadkiem w obrębie reaktora jądrowego, to była ściśle związana z procesem wytwarzania energii z atomu. Mianowicie eksplozji uległ zbiornik z odpadami radioaktywnymi wskutek przegrzania. Nie było odpowiednich zabezpieczeń przed emisją materiałów promieniotwórczych, co doprowadziło do pokrycia obszaru około 39 tysięcy km2 odpadami promieniotwórczymi. Katastrofy elektrowni atomowych są rzadkie, ale ich skutki mogą być katastrofalne. Kluczowe wnioski uwzględniające przeszłość obejmują potrzebę ciągłego doskonalenia projektów reaktorów, przestrzegania procedur bezpieczeństwa oraz przygotowania na nieprzewidziane zjawiska. Najnowocześniejsze reaktory czwartej generacji mają na celu zminimalizowanie ryzyka takich zdarzeń. I na sam koniec, jak zwykle mała ciekawostka, która myślę, że Was zainteresuje. Mianowicie, jak powszechnie wiadomo, Polska planuje rozwój energetyki jądrowej, obejmujący budowę zarówno dużych reaktorów w ramach programu Polskiej Energetyki Jądrowej, jak i mniejszych reaktorów modułowych, w skrócie SMR. Duże reaktory jądrowe mają stanowić wodne ciśnieniowe reaktory generacji 3+ typ PWR. Wybrano technologię AP1000 firmy Westinghouse. Pierwsza elektrownia jądrowa ma powstać w miejscowości Lubiatowo-Kopalino w województwie pomorskim. Rozpoczęcie budowy planowane jest na rok 2026 z uruchomieniem pierwszego reaktora w roku 2033. Jeśli chodzi natomiast o małe reaktory modułowe SMR, spółka Orlen Synthos Green Energy planuje budowę reaktorów BWRX-300 w Polsce. Planowane lokalizacje to m.in. Włocławek, Ostrołęka, Warszawa, Tarnobrzeg, Stalowa Wola, Dąbrowa Górnicza oraz Kraków. Pierwsze reaktory planuje uruchomić się w latach 2030-2031. I to już wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że mój film się podobał. Nie zapomnijcie o subskrypcji oraz pozostawieniu lajka pod filmem. Mile widziany również jakiś komentarz. Do usłyszenia.